Ewelina zaczęła poszukiwania od zdjęcia, które dołączono do listu. Na odwrocie zauważyła niewielki nadruk nazwy zakładu fotograficznego, miejsca, które znajdowało się w sąsiednim mieście. Tego samego dnia wsiadła w autobus i udała się tam, by dowiedzieć się więcej. Starsza kobieta w zakładzie przypomniała sobie, że zdjęcie zrobiono wiele lat temu. To był Adam. Często tu bywał, powiedziała, wskazując na zdjęcie. Bogaty, zawsze elegancki, ale miał w sobie coś smutnego. Im więcej Ewelina odkrywała, tym bardziej zagłębiała się w świat, który wydawał jej się obcy. Adam, jej potencjalny ojciec, okazał się wpływowym przedsiębiorcą, którego nazwisko znała z wiadomości. W trakcie poszukiwań natknęła się na Michała, syna Adama, który mógł być jej przyrodnim bratem. Spotkanie z nim było chłodne i pełne napięcia. Michał patrzył na nią z dystansem. Czego od nas chcesz? Zapytał bez ogródek, gdy po raz pierwszy stanęli twarzą w twarz. Chcę poznać prawdę, odpowiedziała Ewelina, ale jego reakcja była pełna sceptycyzmu. Michał nie ufał jej intencjom. Mój ojciec nie jest człowiekiem, którego chcesz mieć w życiu, powiedział ostrym tonem. Jeśli przyszłaś po pieniądze, lepiej od razu odejdź. Te słowa zraniły Ewelinę, ale postanowiła się nie poddawać. Z czasem Michał zaczął dostrzegać, że Ewelina nie jest zagrożeniem. Podczas kolejnej rozmowy zdradził jej, że Adam miał w przeszłości wiele problemów. On nie zniknął bez powodu, powiedział. Wplątał się w coś, co zagroziło naszej rodzinie. Dlatego teraz jest taki, jaki jest. Zimny, kontrolujący. Ewelina poczuła, że każdy nowy fakt przybliża ją do prawdy, ale jednocześnie wciąga w świat pełen niebezpieczeństw, o których nigdy wcześniej nie myślała. Każdy kolejny krok wydawał się bardziej ryzykowny, ale nie mogła się już wycofać. Tajemnica Adama stała się jej własną, a prawda była bliżej, niż mogła przypuszczać. Wieczorem, kiedy słońce chyliło się ku zachodowi, Ewelina znalazła się w rezydencji Adama. Dom, ogromny i przytłaczający, odzwierciedlał wszystko, czego zawsze brakowało w jej życiu. Bogactwo, elegancję, ale też chłód i dystans. Gdy Adam wszedł do salonu, jego spojrzenie było poważne, a postawa nie zdradzała żadnych emocji. Więc to ty, powiedział spokojnie, jakby jej obecność nie była zaskoczeniem. Dlaczego mnie porzuciłeś? Zapytała, nie ukrywając ani złości, ani bólu. Adam wziął głęboki oddech, jakby zbierał myśli.
Nie porzuciłem cię. Odszedłem, by was chronić, odpowiedział, a jego głos po raz pierwszy złamał się na chwilę. Opowiedział Ewelinie o tym, jak jego życie stało się celem dla ludzi, którzy nie cofali się przed niczym. Wspomniał o groźbach, które otrzymywała jej matka i o decyzji, którą musiał podjąć, by ocalić ich obie. Wiedziałem, że jeśli będę blisko was, tylko sprowadzę na was niebezpieczeństwo, wyjaśnił. To była moja największa porażka. Ewelina poczuła się rozdarta. Jego słowa były pełne bólu, ale nie mogła zapomnieć, jak wiele przez te lata straciła. A co teraz? Zapytała. Dlaczego teraz postanowiłeś się odezwać? Adam spojrzał na nią, jakby odpowiedź była oczywista. Bo chcę naprawić to, co zniszczyłem, powiedział cicho. W tym samym czasie Michał, który obserwował ich rozmowę z ukrycia, odebrał dziwny telefon. Głos w słuchawce był cichy i pełen groźby. Powiedz swojemu ojcu, że czas ucieka, usłyszał. Michał natychmiast przerwał połączenie i wbiegł do salonu. Oni wciąż tu są, oznajmił, a jego oczy zdradzały strach. Adam spojrzał na syna, a potem na Ewelinę. To nie jest miejsce dla ciebie, powiedział do niej stanowczo. Musisz wyjechać, zanim będzie za późno. Ewelina nie wiedziała, co zrobić. Czuła, że znalazła ojca, którego przez całe życie brakowało jej u boku, ale jednocześnie widziała, jak niebezpieczny jest świat, w którym on żył. Musiała zdecydować, czy zostać i ryzykować wszystko, czy odejść i znowu go stracić. Prawda, którą odkryła, zmieniła jej życie, ale przyszłość wciąż pozostawała niepewna. Ewelina opuściła rezydencję Adama pod osłoną nocy, nie mogąc pozbyć się ciężaru decyzji, którą musiała podjąć. Wracając do swojego mieszkania, czuła, że zostawiła za sobą coś więcej niż tylko budynek. Zostawiła część siebie, która chciała zrozumieć i przebaczyć. Ale strach, który widziała w oczach Adama i Michała, był zbyt realny, by go zignorować. W kolejnych dniach Adam próbował się z nią skontaktować, ale Ewelina potrzebowała czasu. Czuła, że musi przemyśleć, czego naprawdę chce. Czy jest gotowa zaangażować się w życie ojca, który wciąż był celem wrogów, czy wrócić do swojej dawnej stabilności. Pewnego wieczoru usiadła przy stole, w miejscu, gdzie po raz pierwszy przeczytała list. Wzięła w ręce kolejną kopertę, którą Adam zostawił przed jej drzwiami. W środku znajdowała się krótka notatka.
Zawsze będziesz moją córką. Jeśli kiedykolwiek zechcesz mnie poznać lepiej, będę czekał. Obok notatki znalazła zdjęcie ich trójki, Adama, Michała i siebie, zrobione podczas ich krótkiego spotkania. Ewelina spojrzała na fotografię, a łzy napłynęły jej do oczu. Nie wiedziała, czy potrafi całkowicie przebaczyć, ale wiedziała, że ten rozdział jej życia jeszcze się nie zakończył. Postanowiła dać sobie czas, by zrozumieć swoje emocje, ale jedno było pewne. Historia jej ojca zmieniła wszystko. Teraz to ona musiała zdecydować, jaki będzie jej kolejny krok.